Jestem, jestem trzynasty w tym momencie.
Bo softy i hardy to do, dojedziesz.
Znaczy ja nie będę na jednym stopie, nie? Ja będę miał więcej stopów pewnie.
To możesz spróbować na soft.
The rain is a few laps out yet, but it is coming.
Kurde, ale ja na softach kręcę jeden trzydzieści dziewięć.
Be careful.
No, no to dobrze.
W chuj dobrze. Liczyłem, że będę miał swojego senseja formułki, ale niestety.
Co za debil głupi! Dobra, nie, kurna, byłby hotlap.
No hot lap to i tak może być, nie?
Idiota, no kurna mać, ja pier...
Nie wiem, czy zdążę Marian przejechać, wiesz?
Co za idiota, ja pierdzielę.
Kurde, nie zdążę, Marian. Zjebałeś.
No jak ja, to ty się spóźniłeś, możesz ścinać jeszcze
Zaraz przyjdę.
Yeah.
zakręty.
No, ale dupa, Marian.
Ty, Klapusz. A, nie poprawili cię! Nie poprawili cię. <laughs> Dobra, to ja się poprawię na medach.
Pier...
A, dobra, ten nie poprawił. Kurwa. Aha, i to całkiem fajny czas zrobił.
Kurna, a byłoby trzydzieści coś. Teraz nie wyjadę. Co kurna debil, będzie z przedostatniej pozycji.
Jak z przedostatniej? Ja jestem za tobą, ja i Karol.
No bo kurna, miałem hotlapa, nie? Dwa najszybsze te sektory, bo gość walnął w tym. E, pod tunelem i no po prostu zaczął cofać i we mnie walnął, nie?
O.
Więc e, młotki nam też przyniesie.
Hmm. Bobo, ja to nawet w piekarniku miałem kartę graficzną już.
<laughs>
Weźcie koparkę, żeby rozwalić komputer.
Ale, ale nie żartuję, Bobo, serio miałem.
Aha.
Bo grzałem zimne luty w starym moim G T X-ie.
<laughs>
The rest of the grid is forming up.
Naprawdę, na Facebooku mam zdjęcie, nie? Jak siedzi.
Be patient and watch for the lights.
sto stopni, pół godzinki.
Dobra, powodzenia.
Mm, powodzenia.
G L H F.
A czy Tequila jest klawiaturowcem?
Nie.
A, bo wszystko mówiło, nie?
Drive-through penalty. You have a drive-through penalty.
Kleszczu. Ja pierdzielę, jak Philipsona tepie.
Patrico też wariat. A, i się zaczyna karuzela spierdzielania.
Spierdolenia.
I już kurzyna się rozwalają.
Już Patryka minąłem. Znaczy, ja na Singapur mam zawsze...
Bo to taki ciota. Taka ciota.
Na razie jadę za nim.
Jak?
No, na razie okej, tylko że on traci kontrolę na wyjściu, ja na kontroli, więc tego nie rozumiem, nie?
No.
Dobra, wyprzedzam go.
Sektor Shella i D H L-a.
Only one stop to go. One stop left in this strategy.
To nie ma się przeklaić.
Bez kontroli ciężko się jedzie. Znaczy nie w Australii, w Singapurze.
W Singapurze.
Wiesz, Marian?
Jakim cudem on ten ma X-a i najszybsze okrążenie? O, opuścił, dobrze.
Mam trzynaście sekund straty do Philipsona.
Okay, entering lap three now. D R S has been enabled.
Tu się da z żółtym skrzydłem dojechać?
Nice work, that brings you up a place. Gap to car in front is five point nine
No, z czerwonym da się dojechać.
Aha.
seconds.
Ale, ale Klofho ma ładny bolid.
Oh.
Karol się rozwalił. Mówiłem, że się rozwali w tym wyścigu.
Okay, the safety car is out.
Ja pierdolę.
The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye
Ja nie
A ja jestem
on that
wierzę.
zdublowany, musieliśmy zdublować Mariano.
delta time. Make sure to keep it positive. A new strategy is available on the M F D.
No ja już, ja już zjechałem do boksu.
Ej, ale powiem wam, że na tych...
Aha.
Powiem wszystko na tych, tych...
Okay, copy that.
Bez skrzydła się jedzie dobrze.
Ale on się rozwalił, czy się wycofał na torze? Bo to jest moje teraz pytanie, bo...
Samo bezpieczeństwa.
Rozwalił się, rozwalił
No
X D.
się.
tak, no jest samo bezpieczeństwo, no.
No tak, a co ty nie widziałeś?
No byłem w boksie, nie widziałem go.
Ale był boks. Przed Klofho wyjadę! I przed tym! Nie, przed Pixelem nie. Shit. A przed Klofho jestem, to jest dobrze. Teraz na hardach już do końca.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
Dlatego, że będzie ociężale. To to?
Nie wiem.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
By się przedstawił chociaż. Co?
No ciekawe kto to. Poczekaj, zaraz sprawdzę.
Okay, slow down, slow down.
Może znowu MiroriM.
Your delta is
A MiroriM się nie odzywa, czy co?
Nie, to Karon.
negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
Kurde, oko zaczyna nie domagać. Trzeba je posmarować.
Czemu? Co się stało?
Co?
Co się stało?
A w szpitalu byłem, wiesz?
A czemu? Co się stało?
Bo dostałem odłamkiem betonowym w oko.
O kurde.
Znaczy takim małym, wiesz, malutką taką, wiesz... Yy... No, go, mój pracownik kuł beton i akurat robiłem obchód zakładu i się odwróciłem, wiesz?
Uuu, uuu.
I dostałem...
Ale tam się uderzali?
Co?
No nic, uderzali się.
A, no i ten, wiesz, i dostałem i musiałem, i do szpitala mnie zawieźli, bo...
Green flag.
Najgorsze, że mam karę przejazdu przez boksy. Ale zasłużoną, zasłużoną, więc...
A to co zrobię?
No nie, za... delty nie zauważyłem, wiesz, się zagadałem z tobą i wiesz...
A to przepraszam.
Nie, to nie twoja wina, moja, mówię, zasłużona, zasłużona kara, nie?
Mhm.
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
No kurwa, obrócił mnie!
Masz skrzydło?
Kawałka nie mam, ale to już przez Off-White'a. Ale obrócił mnie kleszcz, to wdupczył się we mnie.
No kleszcz.
Patryko jakąś...
Pixel, kurwa. Czemu?
Bo przestrzeliłem zjazd do boksu. Ale jestem kurwa cymbałem.
Marian, przepraszam cię.
No nie zobaczę tych trzydziestu kółek przynajmniej.
Zobaczysz dziesięć kółek, pajacery, nie? Nie, nawet ci nie będę ich wrzucał, bo jechałem połowę bez kontroli. To ci wrzucę może początek tylko, nie?
O shit!
Dobra, wyłączamy nagrywanie i sobie poglądamy, jak gracie chociaż.
No zrobiłem takie, żeby no, z tych, co nie będą zjeżdżać, nie poprawili.
The gap to the car ahead is one point six seconds.
I będę próbował odrabiać do Metita. Próbował odrabiać do Metita.
Który ty jesteś?
Dziesiąty. Ja mam takie upośledzenie, że...
No.
Że jak przyzwyczaiłem się do jednego dźwięku, to innym bolidem nie umiem jechać.
O nie, zjebał mi się silnik u ciebie.
No to sobie weź escape i ci się odwiesi.
A? Nie, nadal. Dobra, oglądam kogoś innego. Kto to jest jeszcze dobry?
To może, to może zminimalizuj.
Baweł.
Klapuś.
Nie, nie będę minimalizował, bo będziecie mieli lagi.
A, bo ty przecież właśnie.
Mhm. Minimalizowałem tylko raz sesję, gdy mnie Klofko wkurwił, chciałem go wkurwić.
Ej, na softach się da... Nie, teraz się nie da dojechać.
Bierz medy.
O, Kulfona sobie oglądam, będzie walczył z Pixelem.
Okay, good work.
Kurde, trochę zaczynam żałować wyłączenia asyst.
Great pass.
No, troszeczkę.
Aha. No już go coś tam widzę leciutko.
Nie no, tak, co, co jakby odświeżenie czasu, to tak trzy dziesiąte schodzi, nie?
Aha, no to dobrze. O shit, przestrzeliłem.
Od kiedy zapytałeś, odrobiłeś prawie sekundę.
Aha, no to dobrze jest.
We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target.
A przed konem kto jest?
Drop down to mix two soon.
A ty zjechał?
Gap to car in front is one point nine seconds.
Odrabiasz, no ale to jest nadal trzydzieści jeden sekund, nie? Dużo odrabiasz, no po tak po cztery dziesiąte znikają, nie? Ale mówię, no.
Oj, ktoś tam się rozwalił. Kurde, dokona tak uciekam mu.
Tak. A w ogóle dlaczego tequila jest modem?
Nie wiem. <laughs>
Co?
Nie wiem, Patryk kolejny wyścig nieukończony. Co za geniusz ten.
Ty, MiroriM nie puścił też, dziękować.
Co kurwa.
Mówię, Mirror, grzeczny, dobrze ułożony chłopak, nie?
Ja nie wierzę w tego typa.
A, a ty go obrażałeś, jak wyszedł, nie?
Ja?
Nie, no bo bo.
Kiedy?
Jak Mirror przed chwilą nie, przez chwilę go nie było, to go obrażałeś.
Ja?
No.
Szmiler ciągle był.
Nie no, wyrzucało go.
Nie, teraz.
No, czyli bez asyst zjadę, nie?
Nie no, z asystami to jest.
Nie, nie. Nie mogę, Marian mi nie pozwala.
<laughs>
Marian, weź mi pozwól.
A niech robi sobie co chce.
Właśnie, tak
Marian powiedział, że wyrzuci mnie z teamu M siedemdziesiąt cztery, jeśli tylko jadę z asystami.
Ja mam w ogóle jakiś team.
No M siedemdziesiąt cztery.
There are hards.
Wolę, wolę Elementrix Racing.
Their tyres are twenty-one laps old.
Co to jest Element X Racing?
The time last lap was a one minute forty-two.
Taki team, który, który jeździsz, ale nie wiesz, że tam,
Robią
Back by around four tenths a lap.
nie wiesz, że tam jeździsz.
Elementix, to oni robią te.
Ale kto tam jeździ?
Ty.
Ja? Czemu tam jeżdżę?
Bo, no bo chciałeś.
Aha, w teamie Mariana, tak?
Nie, w teamie Elementrix.
Nie chciałem jechać w teamie Element X.
Oh, ała, moje palce.
Te, on miał, on miał kary.
E, Kleszczu miał karę.
A, bo dobra, bo oni się zamienili. Dobra, dobra, dobra.